Teraz chwila relaksu w łódzkich parkach. Nasz spacer zaczniemy od parku Źródliska jeden. Wraz z parkiem Źródliska dwa tworzyły najstarszy łódzki park. Został on założony w tysiąc osiemset czterdziestym roku. Park nazywano ogrodem spacerowym lub ogrodem angielskim. W latach pięćdziesiątych dziewiętnastego wieku część zachodnią, czyli dzisiejszy Park Źródliska dwa, sprzedano Karolowi Scheiblerowi. Tak, tak, nieopodal stanęła jego fabryka oraz neorenesansowy pałac. Pozostała część parku, czyli Park Źródliska jeden, wydzierżawiono, ale to niestety nie przyczyniło się do jego rozwoju. Od lat osiemdziesiątych całość parku należała do Karola Scheiblera. Wówczas to park był ogólnodostępny, odbywały się tam potańcówki, można było pograć w szachy, no i oczywiście pospacerować. Zmiany w parku dokonano w latach dwudziestych i trzydziestych. I to właśnie z tego czasu pochodzi dzisiejszy układ alejek, staw, ogródek botaniczny. A dzisiaj? Dzisiaj w parku możemy nie tylko spacerować i odpoczywać, ale również latem wybrać się na koncerty w altanie albo na jogę w parku. To świetny sposób na spędzenie weekendu. Kolejny ciekawy łódzki park to Park Helenów. Założyli go dwaj bracia z rodziny Anstadtów, Ludwik i Zenon, w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku. A skąd nazwa? Obaj bracia mieli żony. Każda z nich miała na imię Helena. Stąd nazwa parku Park Helenów. Powstały stawy, przystań dla łódek, sztuczny wodospad, a z czasem również grota. W parku powstała restauracja, cukiernia. To pokazuje, że park miał być miejscem rozrywki, rekreacji, miłego spędzania czasu, ale również miejscem, gdzie uprawiano rozmaite dyscypliny sportu i odbywały się zawody. Park Ocalałych powstał w dwa tysiące czwartym roku i upamiętnia osoby, które przeszły przez znajdujące się w mieście getto Litzmannstadt. Pomysłodawczynią parku jest Halina Elczewska, która przeżyła getto i w ten sposób chciała upamiętnić wszystkich tych, którzy doświadczyli tych tragicznych wydarzeń. W parku znajduje się czterysta osiemnaście drzewek zasadzonych przez ocalałych z Holokaustu. Łącznie drzewek jest czterysta pięćdziesiąt. Wzdłuż głównej alei parku znajdują się tabliczki z nazwiskami i numerami drzewek. Z drugiej strony widzimy kopiec pamięci. Można się na niego wspiąć i usiąść na ławeczce wraz z Janem Karskim.
Z tego miejsca rozciąga się piękny widok na Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana. I jest jeszcze jedno niezwykłe miejsce w Parku Ocalałych. To instalacja inspirowana wierszem Marzenie Abramka Koplowicza. Ona w piękny i niezwykły sposób pokazuje, że dzieci nawet w trudnych i ciężkich chwilach mają piękne i wzniosłe marzenia. Warto wybrać się do tego parku i zupełnie inaczej spojrzeć na przyszłość. A na zakończenie spaceru zapraszamy do Ogrodu Botanicznego imienia Jakuba Mowszowicza. Pomysł powstania Ogrodu Botanicznego powstał w latach trzydziestych, jednak dopiero po drugiej wojnie światowej udało się go zrealizować. Dla zwiedzających Ogród Botaniczny został otwarty w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Dziś możemy podziwiać w Ogrodzie Botanicznym różnorodne rośliny, między innymi jest ogród japoński, alpinarium, kolekcja roślin ozdobnych, a także zieleń parkowa, również kolekcja flory polskiej, czy też roślin leczniczych i przemysłowych. Na koniec warto zatrzymać się w mini skansenie. Tu mamy pokazaną wiejską chałupę z końca dziewiętnastego wieku, pięknie obsadzoną kwiatami. To malowniczy zakątek ogrodu botanicznego. Pamiętajmy również, że częścią ogrodu botanicznego jest palmiarnia. Do zobaczenia w łódzkich parkach i ogrodach.